Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Długoterminowo Bitcoin coraz bliżej skrajnych poziomów NUPL. Średnioterminowo 5 grudnia stopy finansowania zaliczyły poziomy podobne do poziomów z marca, gdy Bitcoin stracił swój impet. A w stosunku do SPX-u cena Bitcoina jest na lokalnym spadku. W związku z tym pytanie, czy nie czeka nas przez najbliższe dni odreagowanie i potencjalny wzrost ceny Bitcoina, która na chwilę obecną jest na poziomie 94 400, a oto najciekawsze informacje z ostatnich godzin. I pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. Pierwszy artykuł mówi o trzech powodach, dla których Bitcoin może stać się paraboliczny w 2025 roku. Są nimi prezydentura Donalda Trumpa. Oczekuje się, że nadchodząca administracja stworzy narodową rezerwę bitcoinów. Adopcja stablecoinów oraz ETF-y i instytucjonalna adopcja. Współprzewodniczący Doge Vivek Ramaswamy składa wniosek do SEC o pierwszy w historii ETF na obligacje bitcoinowe. Goldman mówi o tym, że Fed planuje następne cięcie stóp procentowych dopiero w marcu. Centralny Bank Kambodży zatwierdza usługi stablecoin zgodne z przepisami, ale zakazuje niepopartych aktywów takich jak bitcoin. Innymi słowy, stablecoiny będą wspierane również przez instytucje bankowe i płatnicze. Natomiast pomimo tego, że stablecoiny zostały zatwierdzone, bitcoin pozostanie zakazany. Ale pamiętajmy, to dotyczy rynku tylko i wyłącznie Kambodży. Spółka Curl Technology ustanawia skarb bitcoina z inwestycją 21 milionów dolarów w bitcoiny. Curl Technology Group to publicznie notowana firma technologiczna z branży energetycznej z siedzibą w San Diego w Kalifornii. Specjalizuje się w wysokowydajnych materiałach termicznych, zwłaszcza w bateriach i podzespołach elektronicznych. A 4 grudnia spółka ta ogłosiła plan alokacji nawet do 90% swoich nadwyżkowych rezerw gotówkowych w bitcoina. I pierwszy zakup został już dokonany. 217 bitcoinów po średniej cenie 96,5 tysiąca dolarów za łączną kwotę 21 milionów dolarów. I istotne jest, że po ogłoszeniu tej decyzji cena akcji tej firmy wzrosła o, uwaga, uwaga, o 30%. Twórca kryptowaluty Terra Luna, Do Kwon, ma być ekstradowany do USA z Czarnogóry. Do Kwon to oczywiście kryptowalutowy król znany jako twórca Terraform Labs, która opracowała blockchain Terra oraz Luna, a ich stablecoin Terra upadł w maju 2022 roku, likwidując 40 miliardów dolarów wartości rynkowej i przenosząc ogromne, ogromne straty na całym rynku. Najprościej mówiąc, przez przypadek Do Kwon stworzył Coś w rodzaju piramidy finansowej, w której zabezpieczenie ich stablecoina było w ich tokenie, którego wartość, no cóż, była tylko i wyłącznie spekulacyjna. I w momencie, gdy jeden się zawalił, czyli Luna, Terra, czyli ich stablecoin, również straciła ponad 99% wartości. No i teraz została wydana decyzja o wydaniu Do Kwona do Stanów Zjednoczonych. Kolejny artykuł wskazuje na lukę na Chicago Mercantile Exchange w cenie bitcoina na poziomie 77 tysięcy dolarów, a historyczny background jest taki, że 90% dziennych szczelin na Chicago Mercantile Exchange większych niż 1000 dolarów zostało ostatecznie wypełnionych, chociaż czas i sposób wypełniania tych szczelin są nieprzewidywalne. A zatem pytanie jest, czy faktycznie cena bitcoina zejdzie do tych dużo niższych poziomów 77 tysięcy dolarów z szerszego interwału, to wcale nie wydaje się tak daleko, tym bardziej, że mieliśmy tutaj bardzo mocny wzrost jeszcze nie tak dawno. Wiodąca sieć kin w Stanach Zjednoczonych Regal wprowadza płatności on-chain. Otóż Regal nawiązało partnerstwo już w 2021 roku z Flexa, aby umożliwić płacenie za bilety za pomocą różnych kryptowalut, a teraz w grudniu Coinbase wprowadziło płatności bezpośrednio na łańcuchu bloków do kin Regal, co sprawia, że obsługują kryptowaluty w jeszcze bardziej natywny sposób. I tyle informacji w kontekście rynku kryptowalut i bitcoina. A teraz stablecoiny, USDT, który w Europie może być już nielegalny za kilka dni. Pytanie, czy jesteście na to gotowi? Otóż regulacja dotycząca rynków kryptowalut, czyli MiCA, mająca na celu standaryzację i nadzór nad operacjami kryptowalut w Unii Europejskiej, ma wejść w życie już 30 grudnia. Tether, czyli największy stablecoin pod względem kapitalizacji rynkowej, nie spełnia tych zgodności MiCA. A w związku z tym to nieprzestrzeganie tych zgodności może doprowadzić do formalnego zakazu tego stablecoina, zmniejszając jednocześnie płynność. Giełdy takie jak Coinbase już podjęły kroki w celu usunięcia lub ograniczenia dostępu do USDT w Europie z powodu nieprzestrzegania MiCA. Natomiast inne giełdy, takie jak Binance i Crypto.com, zdecydowały się zachować dostępność USDT na swoich rynkach europejskich. I pytanie jest, czy faktycznie 30 grudnia już nie będzie można handlować USDT na Binance. I to, co jest interesujące, to to, że w ostatnich dniach widzieliśmy przecenę stablecoina USDC do stablecoina USDT, natomiast w tym momencie ta przecena już zniknęła. I w związku z tym pytanie, czy tutaj nie powstaną chwilowe dumpy Tethera tuż przed 30 grudnia.
Raoul Pal mówi, że SUI przewyższy XRP w trakcie tej hossy. Raoul Pal to były pracownik Goldman Sachs i obecny dyrektor Real Vision i przewiduje, że SUI będzie wyprzedzać XRP do końca obecnej hossy, a opiera to na zauważonym wzorze odwróconej głowy i ramion na wykresie SUI, czyli odwrócony head and shoulders. Wchodząc na szerszy interwał SUI, zauważymy spore wzrosty do Bitcoina już od sierpnia. No i na chwilę obecną to, co jest interesujące, to to, że faktycznie utrzymuje się wyższy poziom presji zakupowej od pewnego czasu, co mogłoby sugerować po raz kolejny na taki ruch wzrostowy. To nie są porady inwestycyjne, ale potencjalnie mogłoby to właśnie na to sugerować. Czy tak się wydarzy, czy tak się stanie? Sami zadecydujcie. Natomiast starożytny portfel Ethereum budzi się z zyskiem ponad miliona procent. Portfel ten został stworzony podczas fazy preminingowej Ethereum przed oficjalnym uruchomieniem w 2015 roku. Wtedy ETH był notowany po 31 centów, co wyceniało zasób tego portfela na, uwaga, 61 dolarów. A obecna wartość zasobu wynosi ponad 600 tysięcy dolarów. Wow, milion procent, coś niesamowitego. Czy zatem możemy liczyć na wzrosty czy spadki Ethera w najbliższym czasie po takiej sprzedaży? Ja bym tutaj tą sprzedażą się nie sugerował, a bardziej ścianami zakupowo-sprzedażowymi, ale na chwilę obecną one są wyrównane, a w związku z tym ta cena Ethera ma prawo utrzymywać się przez jakiś czas właśnie na takich poziomach, aż do momentu, gdy te ściany zmienią się i coś tutaj się zadzieje. Bonk niedawno rozpoczął masowe spalanie tokenów. Mówiłem o tym spalaniu, że potencjalnie jest w stanie wybić cenę tokena Bonk. A co ciekawe, ten artykuł, który brzmiał "Frustracja rośnie, gdy Bonk zmaga się po masowym spalaniu tokenów", ten artykuł był opublikowany po tym spadku i zwróćcie uwagę, zaraz po publikacji tego artykułu cena Bonk już zdążyła odbić. Często właśnie takie artykuły, gdzie ktoś pisze o frustracji, o złych emocjach, o tym, że coś cały czas spada, często one pojawiają się właśnie po spadkach lub na ich końcu. No i Bonk miał faktycznie ogromny wzrost. Od listopada zyskał ponad 200% w 2 tygodnie i zwróćcie uwagę, ja Wam pokazywałem ten poziom. Wyznaczałem go na jednym z poprzednich materiałów jako poziom zakupowy dla tokena Bonk i zwróćcie uwagę, za każdym razem, gdy dobiliśmy do tego poziomu, cena tokena Bonk zawracała i miała swoje lokalne, ale też niemałe wzrosty, bo to były wzrosty rzędu 14, 20 lub 19% w 1-2 dni.
No i po raz kolejny moja predykcja jest taka, że jeżeli dobijemy do właśnie tego poziomu w cenie tego tokena, czyli minus 0,32 na metryce BSP10, to jest ogromne prawdopodobieństwo, że zaliczymy kolejną falę wzrostową. Warto zatem ten alert mieć i go wykorzystać. Możecie go również samodzielnie uruchomić. Bybit dodaje staking TON z integracją TON Stakers. I również po tej informacji, zobaczcie, cena tokena TON zyskała prawie tak, jakby rynek zareagował właśnie na ten artykuł. I na razie ścian zakupowo-sprzedażowych znacznych nie widać. Widzimy niewielką ścianę sprzedażową na poziomie poprzedniego szczytu. Zresztą teraz na wykresie to możecie zobaczyć. A lokalnie pomiędzy ścianami zakupowo-sprzedażowymi jest tutaj równowaga, więc ta cena też ma prawo się utrzymywać stabilnie w tych poziomach. Podobnie Ethereum Name Service, które ogłosiło partnerstwo z Linea w celu utworzenia Name Chain, czyli dedykowanego rozwiązania warstwy drugiej, mającego zasilać następną generację usług tożsamości i nazw w łańcuchach. Pojawił się również artykuł o tym, że Cardano osiągnęło swoje miesięczne minimum. A gdy takie artykuły się pojawiają, to u mnie pojawia się zielona lampka. Myślę sobie, jeżeli coś osiągnęło minimum, to być może właśnie warto to kupować. Ale z szerszej perspektywy jednak widzimy, że Cardano miało kolosalne wzrosty w listopadzie. Choć z drugiej perspektywy zauważymy, że dysproporcja pomiędzy ścianami sprzedażowymi a zakupowymi, że tutaj jest ścian zakupowych znacznie więcej. I zwróćcie uwagę, zlecenia są poustawiane co każdy poziom. W szczególności widzimy ostatnią ścianę zakupową na poziomie około 0,79, czyli na wykresie to jest ten poziom, który teraz widzieliście, był zaznaczony. Jeżeli do tego poziomu dobijemy, to właśnie może wtedy będzie bardzo ciekawy moment na złapanie Cardano na kolejne podbicie cenowe. Ja zatem klikając na ten poziom dodam bezpośrednio alert właśnie na Cardano, na przecięcie tego poziomu i jak tylko to się wydarzy, to zostanę o tym powiadomiony. A jeżeli chcecie mieć dostęp do takich narzędzi na MaxData.app, czyli do order booków na każdy altcoin, do możliwości łatwego dodawania alertów na altcoina, a także do możliwości łatwego dokonywania zakupów lub zakupów profesjonalnych na każdego altcoina, to dzisiaj jest naprawdę mocna promocja, która trwa tylko do dzisiaj. I ta promocja wygląda następująco. Otóż wszystkie osoby, które dzisiaj kupią dostęp tier 3 roczny lub lifetime, otrzymają natychmiastowy dostęp do tych niepublicznych funkcji, czyli do order booków na altcoiny, do zakupu profesjonalnego Oraz jeszcze bonus 40%. Jeszcze raz, order booki na altcoiny z łatwym dodawaniem alertów oraz z bardzo łatwym tworzeniem zakupów limit lub zakupów profesjonalnych, które kupują za nas w najbardziej optymalnym momencie, już w zasadzie bez dodatkowego myślenia. Te funkcje na MaxData będą dostępne dla wszystkich użytkowników, ale dopiero za jakiś czas. Nie wiadomo, czy to będzie za miesiąc, czy to za pół roku. I do tego czasu, jak te funkcje będą niepubliczne, to właśnie do tego czasu będą najbardziej wartościowe, ponieważ najmniej ludzi będzie mieć do nich dostęp, a zatem można zrobić na nich największą przewagę, więc warto z tego skorzystać, jeżeli macie taką możliwość. A tym bardziej warto, ponieważ tylko dzisiaj jest dodatkowy bonus w wysokości aż 40%. 40% do zakupu. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład roczny dostęp da Wam dodatkowy bonus o wartości ponad $1000, a dostęp lifetime o wartości 4,5 tysiąca dolarów wartości bonusu. I więcej informacji na ten temat oczywiście jak zwykle możecie uzyskać bezpośrednio na MaxData App w helpdesku, rozmawiając z asystentem AI. Zadajcie konkretne pytanie i otrzymacie natychmiastową odpowiedź. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.